Za siedmioma górami była sobie gwiazdka, a pod nią domek. Wyglądał on zwyczajnie, ale wcale taki nie, wiem, bo mieszkałem tam ja i moi przyjaciele. I nadal mieszkamy. Julią, Leno, witajcie! Jakże się cieszę, że Was widzę! Już nie mogłem się Was doczekać. Zobaczcie, jakie mamy tu słodkie kotki. O, to jest fryzio, to jest bonifacy, to łaskotek, a tu szelmutek. Wygląda spokojnie, ale to prawdziwy nicponie, tak, tak, tak. Tak, no i oczywiście mój wierny przyjaciel, Kleofasta. Drogie dzieci... Sprawdźmy teraz, co tam mamy w mojej księdze na wasz temat. Tam wszystko jest dokładnie zapisane. Jak widzicie, mam tu wasze zdjęcie. Wyglądacie świetnie. Wiem też, że chodzicie już do przedszkola. Zobaczmy, co tam jeszcze mamy. O, a to list od Was. Przeczytamy uważnie i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Wiem też, że nie możecie się już nie doczekać. Rok temu się widzieliśmy. O! O! A co? Co to za hałasy? Zaraz zaraz. zaraz co, co tutaj się dzieje? O, słyszycie? To o, jasny wzór tu się wyprawia. O. Co to za światła? O, a kogoś tam tym razem niesie. O, o... A? A cóż to takiego? O, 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 to jest jakaś magia. O, patrzcie tam. Laki? Zaraz, zaraz. To ty? O, ha, ha! Już wiem, to mój najdzielniejszy z elfów. Laki! Pożyczyłem mu sanie, żeby pozbierał listy od wszystkich dzieci. Co on tam jeszcze ma? A, to wezwanie na zebranie elfów. Ciekawe, w czyjej sprawie? Drogie dzieci, to w waszej sprawie elfy będą debatować podczas leśnego jarmarku. Musimy zadecydować, czy zasługujecie na prezent, czy nie. Chodźmy czym prędzej. Tak, o, tędy, tędy. Tak, idźcie przodem. Tak, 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 Trochę tu ciasno. Dobrze, dobrze. Mm, ale ciemno. Zaraz, zaraz coś na to poradzimy. Ach, gwiazdko kochana, a gdzie ty tam się chowasz? Chodź tutaj do nas, przestań już leniuchować na tym niebie. No i klaszczcie moi drodzy, dzięki temu ściągnę tę gwiazdkę. Drogie dzieci, i pomożecie nam? Klaszczcie razem z nami! Raz, dwa, trzy, klaszczemy! Klaszczcie, ile macie sił! O, ho, ho, udało się! Aha. Dziękuję wam za pomoc. Tak, tak. Mamy wreszcie prawdziwą gwiazdkę z nieba. Dzięki waszej pomocy Możemy teraz oświetlić sobie drogę, tak, tak. Chodźmy w takim razie. Wyczuwam już zapach gorącej czekolady. A gdy elfy spotykają się na leśnym jarmarku, zawsze ją piją. Jest przepyszna czekoladą. Mia, mia. Julio? Leno? O! Oto ich leśny jarbar. O, oh, oh, witajcie! Moje drogie elfy! Zyziku, proszę, zabierz ode mnie tę gwiazdkę. Kochane elfy, proszę o ciszę. Odłóżcie na chwilę tę czekoladę. Zebraliśmy się tutaj w sprawie pewnych dzieci. Cały rok je obserwowaliście, a teraz musimy zadecydować, czy te dzieci zasłużyły sobie na prezent, czy też nie. Spójrzcie, o kim mowa. Drogie elfy, co myślicie o tych dzieciach? Zasłużyły na prezent, czy też nie? Co się. No, powiedzcie, zasłużę. Grzeczna no, brawo! To niesamowite! Elfy zdecydowały, że zasługujecie na prezent. Od dzisiaj będziecie na liście grzecznych dzieci. Jakże się cieszę! Gratuluję! Ach, tak! Mam jeszcze dla was takie specjalne zalecenie od moich elfów. Pamiętajcie? Uśmiechajcie się każdego dnia. Ach, tak, coś bardzo ważnego jeszcze muszę wam pokazać, bo widzicie, jest jeszcze ktoś, od kogo najwięcej się o was dowiaduje. Ktoś, kto bardzo was kocha i ciepło myśli o was. Jak myślicie, kto to może być? Zobaczcie. O, proszę. Ach, poznajecie? Jak to dobrze, że ktoś tak wspaniały i z wielkim sercem jest obok Was. O, zdaje się, że to już najwyższy czas wypuścić naszą pierwszą małą gwiazdkę. Przyjrzyjcie jej się uważnie, bo gdy ją zobaczycie, to znak, że wkrótce do Was przyjadę. Uważnie wypatrujcie jej na niebie. Dobrze. Do, do zobaczenia wkrótce i wesołych świąt! Papa! Pa. Leć, leć, moje gwiazdko, do nieba!